Witam w poradniku do ARC Raiders. Dzisiaj zajmiemy się misją Przecierając Szlaki. Żeby tą misję wykonać, musicie się udać na pole bitwy na terenie zapory. Tutaj do wieży kontrolnej. Najlepiej sobie tędy przejść i wejść tutaj w te drzwi tutaj, co są tu. I tutaj będzie taki hall. I zaraz widzimy się na miejscu. Jak jesteście już tutaj przed tymi drzwiami, te drzwi wyglądają tak. To wchodzimy sobie do środka i tutaj z lewej strony mamy tablicę ogłoszeń. Tylko uwaga na kulki. Uwaga na kulki. Bo tych jest tutaj co niemiara. No. Nie no, nie będę się z nimi tak bawił. Bierzemy tablicę ogłoszeń. No i teraz musimy się udać do pogrzebanego miasta, więc widzimy się za chwilę. Będąc już na pogrzebanym mieście, musicie dotrzeć na szczyt tego budynku tutaj. Tu gdzie jest to, jak widać teraz na mapie. Dokładnie tutaj trzeba się wspiąć. I teraz musimy mieszkanie naukowca i poszukać danych badawczych znaleźć. I w tym budynku musi być mieszkanie naukowca. Zaraz widzimy się przy mieszkaniu naukowca. Albo właściwie no pokażę wam drogę. Jak tutaj będziecie w tym miejscu, to jak się schodzi, bo ten naukowiec ma na najwyższym piętrze mieszkanie. I jak tu jesteście, skręcacie tutaj w prawo. I tutaj mamy pierwszą interakcję. No i jak widzicie, zadanko jest wykonane. Także to zadanie nie jest trudne, wystarczy po prostu udać się szybciutko tutaj na ten. I mamy zadanie wykonane. Teraz wystarczy oczywiście wyjść i odebrać nagrodę. Witam w poradniku do gry ARC Raiders. W tym odcinku zajmiemy się misją Rozszyfrowując Dane. Musicie ją robić na porcie kosmicznym. Jak będziecie na porcie kosmicznym, udajecie się tutaj do strefy kontroli paliwa, a konkretnie w to miejsce. Tu jest takie wejście, tutaj macie ten budynek. Jak wchodzicie tutaj, są takie tutaj znaczki.
to biegniecie prosto i tutaj macie to urządzenie do rozszyfrowania danych. Takich urządzeń jest kilka.
No luck, huh? Try heading to the arrival building instead. They have a different model decryptor there.
No i teraz, jak wam się tutaj nie uda, musicie iść tutaj.
Let's go to the departure building.
Pamiętajcie, że w razie czego nie musicie zrobić tej misji w ciągu jednej rundy, więc możecie sobie, jak macie na przykład mało czasu, teraz wyjść i wrócić do budynku odlotów. Teraz za chwilę widzimy się przy budynku odlotów. Jak już dojdziecie do budynku przylotów, bo tam się pomyliłem, powiedziałem budynek odlotów, chodzi oczywiście o budynek przylotów tutaj. Musicie wyjść na najwyższe piętro. Tutaj jak się wychodzi w tym budynku przylotów, wychodzicie sobie schodami na najwyższe piętro i tutaj będzie taki pokój zamknięty.
In there.
Tutaj trzeba będzie się włamać. Nie trzeba klucza, tylko trzeba wyrwać tą sztabę. I tutaj macie miejsce, gdzie ten deszyfrator możecie użyć. Używamy sobie tego deszyfratora. I jak widzicie, misja została wykonana. Także nie jest trudna. Jak już wiadomo, gdzie iść, to już nie jest taka trudna ta misja. Dzięki za uwagę. Witam w kolejnym zadaniu. Tym razem zadanie jest o tyle trudne, że musimy mieć ze sobą klucz do wieży komunikacyjnej Błękitnej Bramy. I teraz jak tutaj macie Błękitną Bramę, to musimy się udać tutaj do tego miejsca na szczyt Pielgrzyma. I tam musimy wejść do zamkniętego pomieszczenia. Jak będziemy mieć pecha, to ktoś już otworzy tą bramę, ale i tak wtedy da się wykonać zadanie. A jak będziemy mieć szczęście, no to po prostu uda się nam wejść. Zawsze gdybyście na przykład trafili na otwarte pomieszczenie, jak chcecie stamtąd lód, no to możecie oczywiście zresetować misję. Zaraz widzimy się na miejscu. Witam serdecznie ponownie w Błękitnej Bramie. Jesteśmy przy szczycie Pielgrzyma. Niestety zrespiło mnie bardzo daleko, no i ktoś zdążył tutaj wejść, ale to nie oznacza wtedy, że nie możecie wykonać tego zadania. Wchodzicie przez te drzwi tutaj, jak są takie schody. Zadanie nadal można wykonać, jak ktoś nawet otworzył te drzwi. Do tych drzwi idzie się dość prosto. Tutaj skręcacie i tutaj macie tablicę, którą należy sprawdzić. Jak widzicie, pomieszczenie jest już przeszukane. I teraz znajdź budynek widoczny na tablicy. Jest troszkę tricky. Musicie się teraz udać tutaj.
Let's move to that location.
Mniej więcej. W tamto miejsce. No i my się teraz tam udamy.
Zostawię takie, tam nie jest daleko, podejdę na nagraniu, dlatego że po prostu jak dojdziemy do miejsca, nie pamiętam dokładnie, który to jest budynek, a jak dojdziemy, to nam misja wtedy się uruchomi, będziemy wiedzieć na 100%, że dobry budynek wskazuje. W każdym razie z tego tam, z tej tabliczki nie wynika tak dokładnie, ciężko to tak w pełni określić, który to jest budyneczek, bo tych budynków tutaj jest kilka. No, czyli to ten budynek tutaj. Dokładnie tak jak zaznaczyłem. I teraz sfotografuj opuszczony projekt mieszkaniowy. Trzeba go sfotografować. Gdzieś to się uruchamiało tutaj. Musimy znaleźć miejsce, gdzie się uruchamia tą fotografię. Może zaraz jak znajdę to znowu się połączymy. Tutaj trzeba stanąć, żeby zrobić fotografię. W tym miejscu, patrząc na ten budynek, robimy fotografię. I teraz po sfotografowaniu misja jest wykonana. Dzięki za oglądanie i do kolejnego.